No, witam serdecznie, dwudziestego ósmego maja. No, krótkie podsumowanie ostatniego lotu. Lot z, z miejscowości Yeovil, niecałe sto dziewiętnaście mil, czyli taka sto dziewięćdziesiąt. Wiatr północno-zachodni, czyli taki w dziób w lewe skrzydło, spychający. Z klubu wysłaliśmy trzysta cztery sztuki szesnastu hodowców. Udało się uplasować na trzecie miejsce, trzecim miejscu w klubie. Jeżeli chodzi o oddział, czyli federację, dwa i pół tysiąca. No i tam zaczęliśmy bić już od dziesiątej pozycji. Pierwszy gołąb w klubie, pierwszy w federacji, czyli pierwszy w oddziale. Też fajnie chłopaki tutaj polecieli z klubu. Także konkurencja jest, walczymy. Zabawa też jest. No, kilka gołębi jeszcze leci. Moja dobra lotniczka z tamtego roku wróciła po trzech dniach wycięta żeleta, więc ma już po sezonie. Pewnie gdzieś się kliknęła, no ale na to nic tutaj nie poradzimy. W poniedziałek rano e, był wysłany kał do badania. Orientacyjnie zobaczyć, co się dzieje, czy są jakieś problemy. E, wyniki badań bodajże były wczoraj. Wczoraj dostałem też na maila, także nie ma kokcydii, brak robaków, brak salmonelli, także jedynie co mogło jej dusić, to pewnie tricho. No ale idziemy w tym kierunku. No i tyle. Także z tego miejsca tutaj chciałbym też pogratulować Rafałowi. Fenomenalny weekend e, ostatni. Dziewiąta pozycja na trzy tysiące osiemset gołębi, dwieście jedenastu hodowców Worcester Federacji. Także też bardzo fajnie gołębie mu poleciały w tamten weekend. E, no i tyle. Także zapraszam na krótki materiał. Mówię, krótka przebitka, listę zegarową wrzucę. Pogoda była jaka była. Ten lot, powiem wam szczerze, że jechałem do klubu z kwaśną miną, a okazał się bardzo fajny. Mówię, dwa gołębie bardzo fajnie się pokazały na tle klubu, jak i oddziału. Więc tyle w temacie. Szykujemy towarzystwo na następny lot, sto czterdzieści mil, bodajże West Bay. Pierwszy raz z tego lecę, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Pierwsza miejsc-, no, miejscowość w tym, w Worcester, w, przepraszam, Wolverhampton Federacji. Także tyle. Pozdrawiam i do następnego.
No, z drugiego.